Pobudka, moi drodzy, z tej strony Aurorka oraz Garrett. Przywitaj się.
Cześć, jest tu Garrett.
Dzisiaj zagramy w grę Fortnite, a dokładnie w mapę FNAFa, czyli Night Shift Survival.
Jej, będzie super!
Dokładnie, bo dzisiaj znowu wracamy do trybu normalnego.
Będzie zabawnie.
Czyli normal mode.
Normal mode. Będzie zabawnie.
Mhm.
Tym razem Chica mnie złapie. <laughs> No, już jestem.
Ja też. No, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, ustawiam. Teraz ja. O. Ha, tym razem ja pilnuję ustawień.
Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze.
No, nie musisz dziękować. Teraz ja wszystkiego dopilnuję. I uruchamiam rozgrywkę.
Oj, będzie się działo, będzie się działo. Pięć nocy, normal mode. Dobrze. Akceptacja przyjęta.
Mhm. Tak, tak. Zobaczymy, które animatroniki nas tutaj przywitają. Zatem mamy ponownie trzy zadania. Patrol Main Party Hall. Enter correct code in the office. Enter correct code in the arcade. E, no to kodziki i patrol. Damy radę, ale najpierw amunicja.
Cześć.
Dobra, to ty tutaj? To ja idę do arcade'ów.
Pik, idę po śrubokręt.
To nie może być prawda.
O.
Ojej, myślałam, że ktoś jest za drzwiami. Czyli ty idziesz na, wpisywać kodzik?
Mam śrubokręt. <laughs>
A? I nie zawahasz się go użyć.
Dokładnie.
Chica jest w recepcji, uważaj. A arkadę zablokowany przez Freddy'ego.
A. Mhm, rozumiem, rozumiem. Czyli nie pozostało nam nic innego niż przejść się po mięciutkim dywanie w głównej sali.
Taki mały spacerek.
O, Chica, Chica.
O.
Chica idzie do arcade'ów.
Dokładnie, widzę ją. Taki mały spacerek. Rozluźniający.
Relaksujący.
Chica, mogłabyś pójść na scenę albo do kuchni? Zrób mi omleta. Wreszcie.
O, właśnie. Chicoritka, idź do kuchni. Omlety czekają do zrobienia. A nie, jednak woli iść na scenę. Ona jest diwą, ona musi śpiewać.
A. Oj, chyba tak, dokładnie. Jej! Wykonane.
Mhm. Dobra, teraz mamy zadania takie. Check ball in the arcade. Patrol part and services. Check supplies in the loading dock.
Szybko pójdzie.
Amunicja. Zabrana. A że ja przegapiłam ten śrubokręt. Widzisz, widzisz, widzisz. Tak to jest, jak się tutaj człowiek spieszy.
O.
Jak się człowiek spieszy, to mu zabierają śrubokręt.
Nosa. <laughs>
<laughs> Tak, sprzed nosa, dokładnie. O, co ja tu widzę? Czyżby to była ogłuszaczka?
O, super.
A?
Teraz ty masz ją.
A zatem, tak, tak. Jestem uzbrojona i niebezpieczna. O, jeju, Bonnie. Uwaga, Bonnie z korytarzu. Idzie w, nie wiem, czy jeżeli jesteś w korytarzu, to idzie w twoim kierunku. Strzelić do niego?
Nie, już nie ma mnie w korytarzu, więc nie marnuj amunicji. Żeby.
Kurczę. Jednak nie jestem ryzykantką.
Jednak aż tak niebezpieczna to ja nie jestem. Może i uzbrojona. Ale nadal. Bardziej się ich boję niż one mnie.
<laughs>
O nie, o nie, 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 zapomniałam o tym cupcake'u. Chowajcie, chowajcie się, chowajmy się gdzie kto może. Kto się może, to niech się chowa. Cupcake, cupcake wzywa pomocy. Dobra.
Bonnie, Bonnie idzie przez ten Parts and Service.
Jest tylko jeden sposób, żeby to go załatwić. Trzeba go. Nie, to są dwa! Nie ma opcji. Nie strzeliłam! Nie strzeliłam! Dlaczego ja nie strzeliłam?
<laughs>
Chica mnie rozbroiła.
Dobra, mój się trudno. <laughs> Masz latarkę natomiast. Chyba ty wolisz latarkę.
Na otarcie łez.
A.
Tak mi wstyd. Dobra.
Nic się stało.
Clean up endo parts in parts and services. Repair fuse box in the janitor closet. Patrol parts and services. Dobra, to ja idę do szafki woźnego.
Ja mam. Ty, ja mam śrubokręt.
A. Yy, dobra, to co ja mam zrobić w takim wypadku? No to idę do Parts and Services. Tam, gdzie najczęściej zostaję złapana. Nie wierzę, no Chikorita mnie rozbroiła. No rozbroiła, no totalnie.
Uważaj, tu jest cupcake.
Dziękuję.
Nie ma za co.
O, nie, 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 ktoś idzie, ktoś idzie. Wycofaj, wycofaj się, wycofaj się.
Do kuchni, do kuchni. O, zamknij drzwi.
Taktyczny odwrót, taktyczny odwrót. Nie zbieraj Fazbear tylko taktyczny odwrót. No nie wierzę, Chica, jak mogłaś mi to zrobić?
Miałam nie złapać, co no?
Widzisz, drażniłaś Cikę, drażniłaś Cikę, wkurzyła się i kogo zaatakowała? Pierwszą lepszą osobę, czyli mnie.
Sorry, przepraszam. <laughs>
Tak to bywa, mówię ci. To nie za ta osoba obrywa, ta, która drażni się z kurczakiem, tylko ta, która przypadkiem była w Parts and Services i robiła swoje zadanie.
Uwaga, tu są dwa! Są tutaj dwa! Są tutaj dwa! <laughs>
Tak jak poprzednio. Nie, one chodzą za rączkę, jak nic.
Nie!
O nie.
Wracaj!
O nie. O nie. Ja nie mam się czym bronić. Nie pozostała... Nie, no po prostu.
Tutaj.
O nie. Melancholijny Bonnie wygląda przez okno. Patrzył na deszczyk. Dobra, może i jest melancholijny, ale i tak mnie zje. Jeżeli mnie zobaczy. Na poprawę nastroju. No nie?
No tak, dokładnie.
Więc tak, muszę ci powiadomić, iż...
Mam ogłuszaczkę.
O, to też dobra wiadomość, ale jest taka, że widzę mało części.
A, to dobrze, że ja jestem tutaj.
A, widzę ich coraz więcej, więc ten, nie, nie jest tak źle. O, udało się.
Jej!
Jej! Dobra. A więc mamy do zrobienia. Repair fuse box in the janitor closet. Pick up plushies by the prize counter. Patrol hallways and the corridors.
To zacznijmy od tego trzeciego. Ik. Jej! Freddy! Freddy! Freddy!
<laughs> To było piękne.
<laughs> Freddy! Freddy, zamknij drzwi.
Znaczy czego? Dobra, bo zaraz nikt nie zamknie. Może jednak zamknę.
<laughs>
Freddy chciał nas odwiedzić, ale wiesz, tutaj nikogo nie było, więc musi się pocieszyć faktem, że po prostu przywitał się z zamkniętymi drzwiami.
Dokładnie.
Prawda, tu nikogo nie ma. Nikogo nie ma tutaj. Freddy, tu nikogo nie ma. Kogo ty szukasz? Jaki? Jacy tam stróży? Stróże, przepraszam. Jacy tam stróże? Tutaj nikogo nie ma.
Ale się uparł.
Chyba mi nie uwierzył.
Uparł się, uparł się. <laughs>
Dobra. Dalej jest ryzyko i zabawa.
Już.
Ha! No i super.
Podnoś to. A, miałam iść do fuse'a.
Rozegrały... A. A tak?
Mam śrubokręt.
Dobra. Chciałam powiedzieć, że rozegrałyśmy to taktycznie. Dobra, to idę pozbierać pluszaki.
A ja zreperować fuse'a.
<gasps> Mam ogłuszaczkę. Ale mam latarkę! Ale i tak bym nie umiała z tego <laughs> skorzystać prawdopodobnie. Nie, no nie wierzę. Nie mogę tego wymienić. Ej.
Wyrzuć latarkę. Dzięki temu wykonujesz szybciej patrole. <laughs>
No tak, ale chciałabym się w końcu nauczyć korzystać z tej ogłuszaczki.
Będzie czas na to, będzie jeszcze na to czas, spokojnie.
Mm. Dobra, trzymam za słowo.
<laughs> Dobrze. O nie, guard, guard. O, to fajnie.
O, idealnie dla mnie. I był enter correct code in the office. A teraz guard the arcade area, guard the prize counter, czyli coś dla mnie. Dla mnie i dla mojej latarki.
Jeju, amo, amo, amo. <laughs> Poszła.
A ja nie potrzebuję ammo.
Amo.
Chodź tutaj.
O, może ci pomogę.
Będziemy razem ten y, stróżować. Hmm.
Patrz, tutaj zmierza Foxy. Foxy.
Dobra. Myślisz, że naprawdę on tu idzie?
Taktyczny odwrót.
Taktyczny odwrót.
Gdzie tu? Chowaj się.
Nie, serio, on tu idzie.
Może poszedł do kuchni?
Mogę, nie wiem. Dobrze, idziemy do przodu. Bonnie! Uwaga, Bonnie idzie do arkadę.
No nie wierzę.
Tak. Bonnie poszedł do arcade.
Lepiej z nim nie zadzierać. Lepiej z nim nie zadzierać. Widać, że jest nie w sosie.
Przez to, że źle potraktowałam Chickę.
A, widzisz, widzisz.
Nie, nie, nie! Nie tędy! Nie tędy! Chowaj się! Foxy za, za, za nami! Foxy nam!
O nie! Proszę, proszę. Kto tu idzie? Kto tu idzie? Ojeju. Atak z dwóch stron. Gdzie on tu stał? Omal na niego nie wpadłam tutaj.
Uważaj, a mogłam ci powiedzieć. Myślałam, że mnie, że za ladą jest Bonnie.
Ja myślałam, że on sobie już poszedł, a on przystanął tak tutaj.
Nie, przystaną, przystaną. Chodź szybko tutaj.
A to cwaniaczek. Ale najpierw zbiorę sobie Fazbear Coinsy.
<laughs>
Bo czemu nie?
A czemu nie? Też swoją drogą, tak.
Mhm.
<laughs> Normal mode.
No, kolejne stróżowanie zakończone sukcesem. Dobra, i tak wezmamo. Dobra, co my mam? Wow, to już jest noc, w której uciekniemy z pizzerii Freddy'ego Fazbeara.
Super. <laughs>
Mhm. Tylko najpierw co musimy zrobić?
And the bolt cutters. Obcinaczki do ten, do paznokci. Diego.
Która znajduje się tutaj. A nie, nie tutaj, to jest za ścianą. To jest za ścianą.
Jest w...
Pewnie jest ten.
A! W kuchni jest!
W kuchni.
A, Bonnie, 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 Bonnie!
Kto, kto tu idzie? Kto tu idzie?
Czekaj.
On będzie mi, on widzi przez te szafki.
Jest pod drzwiami.
Jeju, trochę się wystraszyłam. Chciałam spojrzeć na Bonniego, ale wystraszyłam się, że jakiś animatronik tu idzie.
<laughs>
Trachajło ze mnie. Jeju, ta obci- obcinaczka jest tak blisko i jednocześnie tak daleko.
Już poszedł gdzieś.
Dobra, mam. Kieruj się w stronę wyjścia.
Rozumiem, już jestem prawie na miejscu.
Możesz otwierać.
Już otwieram. Otwarte!
<laughs> Aj, nie, jednak nie zaryzykowałam aż tak mocno. Może i przebiegłam, ale animatroniki tak mnie nie dostrzegły.
<laughs> Super, jej!
<laughs> A więc w dzisiejszym odcinku był występ gościnny Chikority.
Hej, Chica! Wstąpiła.
Tak, która koniecznie, koniecznie chciała się pokazać.
No, pochwalić się, że też potrafi jumpscare'ować.
Mhm. Oj, tak, tak. I to jak?
Ale miałam nie złapać!
No właśnie, właśnie. Chyba jak ona mogła w ogóle nas pomylić? Przecież no zobacz, spójrz na nas. My nawet nie jesteśmy podobni tutaj. Podobne.
No?
A ci podobni, podobne. Wiesz, o co chodzi.
Nasze skiny nie są podobne. <laughs>
O, dokładnie.
Ale super.
No ale jak widać, niestety dla Chikority nie miało to znaczenia. Grunt, że zrobiła jumpscare'a. A komu?
Dokładnie.
To już nie było ważne.
Super, super, super. <laughs>
No, a ta Chica Chica. Aż spojrzę na nią. No tak. Dałaś show.
Brwi. No to aż o, Chica.
Ale i tak się stęskniłam za nią, więc fajnie, że się pojawiła ponownie.
Super.
Dobra. A więc tak. Na dzisiaj to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję. Do zobaczenia następnym razem. No to cześć.
Cześć, do zobaczenia.